Kobieta trafiła szóstkę w lotto. Wygrała sto osiemdziesiąt dwa miliony, ale nie dostała nic. Kiedy w puli loterii znajdują się osiemdziesiąt dwa miliony funtów brytyjskich, przyciąga to wielu graczy, mimo że wygrywają tylko nieliczni. Prawdopodobieństwo prawidłowego przewidzenia wszystkich liczb wynosi jeden do kilkunastu milionów. Jednak jest jeszcze mniej prawdopodobne, aby uzyskać wszystkie numery w loterii i nadal nie wygrać. Dokładnie taka sytuacja przydarzyła się młodej Brytyjce. Dziewiętnastoletnia Rachel i jej starszy o dwa lata chłopak Liam od tygodni grając na loterii podawali te same numery. Niespodziewanie nadszedł ich wielki moment. Ich numery zostały wylosowane. Rachel otrzymała powiadomienie ze swojej aplikacji. Kobieta relacjonuje, że gdy weszła w aplikację, wyświetlił się jej komunikat Winning Match. Myśląc, że wygrała, natychmiast zadzwoniła do swojego chłopaka, aby przekazać mu dobrą nowinę. Następnie zadzwoniła do Lotto Euro Millions i otrzymała kolejną zaskakującą wiadomość. Jej liczby są poprawne, ale ona nie jest zwycięzcą. Tak, liczby były prawidłowe, ale okazało się, że Brytyjka nie miała środków na koncie, aby zapłacić za kupon, więc płatność nie przeszła. Młoda kobieta ma swoją własną teorię, dlaczego ostatecznie nie wygrała. Jej zdaniem to kilkukrotne użycie tych samych liczb przyniosło jej pecha. Już przez pięć tygodni z rzędu podawali dokładnie te same numery.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.